Cześć kochani, witam Was cieplutko i zapraszam na ostatni przedświąteczny vlog na moim kanale. Dziś mamy paskudną pogodę, jest wiecznie, pada, znaczy może nie bardzo pada, ale mży, szyby są zapłakane, a my musimy jechać do miasta, musimy <laughs> kilka rzeczy załatwić, niestety. Mus to mus, także wybieramy się do miasta. Nie wiem, czy to będzie jednodniowy vlog, czy to nie będzie 2 dni łącznie, bo jutro się będzie więcej działo, ale więcej się będzie działo w domu, bo będziemy piec ciasto, przygotowywać sałatki, wypiekać mięso na Boże Narodzenie, także dużo rzeczy związanych właśnie z przygotowaniami do świąt. Dziś jest taki dzień luźny, bo wybieramy się do miasta, musimy kilka rzeczy załatwić. Później oczywiście akcja cała się będzie toczyć w kuchni, bo będziemy przygotowywać farsz do pierogów ruskich, do pierogów z kapustą, do gołąbków, czyli ugotować ryż, podusić pieczarki, także dużo się będzie działo. Jutro jeszcze więcej, dzisiaj tak minimalnie, ale to wszystko będę Wam nagrywać tak po kawałku, będziecie miały możliwość zobaczyć, jak to wszystko wygląda u Agi i co się dzieje. Także tak, jedziemy do miasta, tak jak Wam wspomniałam, musimy kilka rzeczy załatwić, ale tak jak za każdym razem, w każdym vlogu, na bieżąco będę Was informować i robić taką aktualizację, co się aktualnie <laughs> dzieje i gdzie jesteśmy. Także to takie krótkie dzień dobry i do zobaczenia za chwilę. Ja jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć, zanim wyjdziemy z domu, bo wiem, że później zapomnę, akurat jestem na etapie ogarniania tego bałaganu, który tutaj jest na toaletce. Ja Wam pokazywałam w haulu kosmetycznym grudniowym tusz 17, kupiony w Boots i on kosztuje chyba niecałe 9 euro, 8,99. I ten odcień, który ja kupiłam, to oczywiście standardowo kupiłam zły, bo kupiłam odcień brązowy. I wczoraj kupiłam odcień czarny i powiem Wam, że jestem zachwycona tym tuszem, naprawdę już. Oprócz tego, że ten tusz, który tutaj też mam z Lovely, jest bardzo fajny, ale mówię, on już tutaj jest wyschnięty w środku, szkoda mi go <laughs> wyrzucać, ale muszę go po prostu wrzucić do projektu Dengo. Mam też ten Giorgio Armani, który też jest obłędny, ale jego cena jest dużo wyższa niż tego 17, bo ten kosztuje chyba 8,99. Jest obłędny, naprawdę, ja mam krótkie rzęsy, ja mam beznadziejne rzęsy, moje rzęsy to po prostu są najgorsze chyba, jakie są na świecie, bo są krótkie, są cienkie, nie, nie lubię ich. W każdym razie powiem Wam, że ten tusz naprawdę robi wow na moich rzęsach i jest obłędny i jest bardzo tani, bo kosztuje tylko, tak jak Wam wspomniałam, 8,99. I pytanie do Was, czy macie ochotę, tylko nie wiem kiedy, czy po świętach, czy po Nowym Roku zobaczyć test na żywo tego tuszu, bo naprawdę jest warty polecenia i jest bardzo przystępny. Cenowo nie wiem, czy szafę 17 znajdziecie w Polsce, wydaje mi się, że chyba nie, chociaż może nie wiem. Na pewno jest dostępna na Wyspach, w Irlandii, w Anglii, w sklepie Boots, a tusz jest naprawdę sam w sobie rewelacyjny. Ostatnio Też malowałam tym brązowym na okrągło, mimo tego, że to był odcień brązowy, ale efekt mi się tak bardzo podobał, że używałam ten brązowy. Teraz zastąpiłam mojej mamie, bo mojej mamie to nie przeszkadza, a ja wolałam jednak mieć takie ciemne, czarne rzęsy i właśnie kupiłam sobie kolejny w odcieniu czarnym. Naprawdę tusz jest super, polecam Wam, jak chcecie wypróbować coś nowego, a mówię, mieszkacie na wyspach, to warto zakupić ten tusz za 9 euro w szafie Seventeen, bo jest naprawdę super i wcale się nie dziwię, że robi taką furorę na YouTubie, bo jest warty przetestowania i warty zakupu. Dobra, bo już się tu <laughs> wieje, jakbym była pijana. Dobra, zmykam się przebierać, bo ja jestem w stylówce, po domowemu, także <laughs> idę się ubierać. Powiem Wam, że jest jedno wielkie szaleństwo, są dzikie <laughs> tłumy w centrum, prawda?
Straszne.
Ale chcę Wam pokazać jedną rzecz, bo nie wiem, czy mi się uda, mam torebkę i zakupy.
Jeszcze do fryzjera muszę iść.
Jakie tutaj są przepiękne pieski i one nie są żywe, to są maskotki, ale wyglądają jak żywe. Przecudowne. Fotel prezesa i piękna choinka w kolorze złoto-czerwonym. Taka bardzo, bardzo świąteczna. My już jesteśmy w domu, tutaj pracujemy prężnie w kuchni, przy farszach na gołąbki, przy kapuście i tak dalej, ale chcę wam pokazać najważniejszą rzecz, bardzo ładną. Oto domek z piernika, który został wykonany przez mojego tatę z pomocą Dominika. Brakło nam co prawda <laughs> lukru, żeby tutaj zrobić śnieg dookoła, ale to nic, domek jest przepiękny, prawda?
Ale elementy były gotowe.
Elementy były gotowe, tak, bo to był domek kupiony w Ikea, ale pachnie piernikiem i ja go zachowam sobie na przyszły rok. Schowam do pudełka i będę miała domek z piernika na przyszły rok. Na razie zdobi tutaj witrynkę u nas w salonie. Także tak, taki piękny oto domek. Ja uciekam pomagać, bo mama zaraz ścignie, że pochwalę się domkami, zamiast jej tam w kuchni pomóc. Tato przebiera suszone grzyby na farsz, także później Wam pokażę, co tam pysznego przygotowujemy na Wigilię. Wiem, że parę osób się mnie pytało, co u nas się je na Wigilię, także wszystko Wam w tym vlogu dwudniowym, bo to jednak będą 2 dni, wszystko Wam pokażę, co u nas na stole jest i co jemy w Wigilię i święta. Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. 23 grudnia, u nas oczywiście od rana, jak widzicie, przygotowania. Ja wczoraj nic więcej dla Was nie nagrywałam, bo pracowaliśmy do późna, pracowaliśmy do pierwszej w nocy tutaj w kuchni, więc nie myślałam o tym, żeby włączyć kamerę i nagrywać, co robimy, a gotowaliśmy ryż, dusiliśmy pieczarki, obgotowaliśmy kapustę na gołąbki, ale wszystko Wam pokażę, bo dzisiaj będziemy to wszystko robić. Częściowo już jest gotowe, częściowo nie. Tutaj mój tato wyciska grzyby suszone, tutaj w piekarniku pieką się pyszne gołąbki, które u mnie są na Wigilii. To będą gołąbki z ryżem i z pieczarkami, które zawijała moja mama, bo ja bym chyba nie wiem, nie dałabym radę, bo już robiłam gołąbki. No tutaj oczywiście cebulka na pierożki, tutaj kapusta z grzybami i z grochem będzie, tak? Mama kiwa głową, że nie, tak by nie uzgodniliśmy planu jeszcze działania. Tutaj warzywa na rybę po grecku, tak?
<laughs> Tak.
Tak.
<laughs> Także przygotowania całą parą. My jeszcze zmykamy na małe zakupy, bo musimy kilka rzeczy dokupić, wędlinę, chleby, takie rzeczy. I na pewno będę Was na bieżąco informować, co się dzieje, co już mamy gotowe, czego nam brakło, czego zapomnieliśmy kupić. Także tak. A jeszcze moja mama pokazuje na balkon, że tam już jest też dużo różnych pyszności, bo na balkonie jest wołowina na dziko, która musi się marynować dobę i ona się marynuje w marchewka, pietruszka, seler. Tak. <laughs> Mama kiwa głową, że tak.
Ziele angielskie.
Ziele angielskie, liść laurowy.
Nie, liść laurowy.
I to oznacza tylko liść laurowy?
I ziele angielskie.
I kapka octu.
I kapka octu. Dziękuję, tatusiu. No, także przygotowujemy, rządzimy tu w kuchni na całego, ale na pewno każdy tak robi. My stwierdziliśmy, że nie będziemy nic wcześniej przygotowywać, nie będziemy robić pierogów z kapustą, pierogów ruskich, uszek wcześniej mrozić, tylko wszystko będziemy robić na świeżo, dlatego dzisiaj mamy bardzo dużo pracy w kuchni. Jak widzicie, jestem bez makijażu, ale zaraz będę się malować, ponieważ jeszcze musimy jechać na zakupy takie ostatnie, chyba już ostatnie, takie spożywcze braki, które musimy kupić akurat teraz, no bo wcześniej nie kupimy wcześniej marchewki, pietruszki czy pieczarek, no bo pieczarki zbrązowieją, marchewka z pietruszką też tak wyschnie. Także dobra, ja uciekam się malować. My właśnie wyszliśmy ze sklepu, polskiego sklepu, który się mieści na Bajdoli. Powiem wam, że mają bardzo duży wybór wędlin i smacznych wędlin. Można kupować na wagę, bo hurtownia polska trochę podpadła ostatnio u nas, bo wybór jest bardzo mały, a przede wszystkim tych wędlin, które są próżniowo zamknięte. I jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany i szuka produktów firmy Eveline, mam tu na myśli te balsamy do ciała, odżywkę do paznokci 8 w jednym, kremy do twarzy, to wszystko właśnie tu jest dostępne. Mam taką małą szafę produktów Eveline, właśnie przed chwilą widziałam. Ja akurat nie potrzebuję, bo mam jeszcze zapasy z Polski, ale jak szukacie odżywki właśnie Eveline 8 w jednym, to tutaj właśnie w sklepie <laughs> Mróz dostaniecie produkty Eveline, jeżeli tylko szukacie. Także my zabieramy się za dalsze zakupy, jedziemy jeszcze po pieczarki. Nie wiem, czy będziemy dzisiaj alkohol kupować. Stoimy przy kasie i Dominik się mnie pyta tak, co jeszcze mamy kupić? Ja tak sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam. Aha, pieczarki, ryba i alkohol.
Piwko, piwko.
<laughs> Piwko. Dobra, jedziemy dalej. Operator ma dobry humor, mimo tego, że są niesamowite korki. Dzień przed Wigilią. Uuu. Nie, a tak na poważnie, już wszystko załatwiliśmy.
PL.
Zakupy prawie uważamy za zamknięte. Jeżeli jeszcze musimy wstąpić do Tesco, kupić kilka rzeczy.
Nie ma najważniejszego, ryby.
No ale to ryba jutro. Oj, przepraszam, chwilę moje paluchy tu pogoszczą, ale mnie ręka boli. Dobra, tak sobie zrobię.
<laughs> Połóż sobie na tym, no.
Także jeszcze musimy tylko podjechać do Tesco, ale są niesamowite korki. Jesteśmy, gdzie jesteśmy? Bo ja nawet nie wiem, gdzie jesteśmy, bo to jakimiś skrótami Dominik próbuje jechać i tak się koniec końców się okazuje, że i tak są korki.
Ale wszyscy jadą tymi skrótami, dlatego okazuje się, że i tak to nic nie daje.
No to no właśnie, więc musimy główną. Także jeszcze musimy tylko zrobić zakupy w Tesco i wracamy do domu. I włączyłam kamerę dlatego, że bardzo często pod moimi filmikami na Instagram lub nad moim fanpage'u pojawiają się pytania, skąd mam ten szalik. Ten szalik kupiłam w tamtym roku w Penneysie. W tym roku ich nie było, nie powtórzyły się. Jest naprawdę rewelacyjny. Kosztował tylko 4 euro, jest mięciutki, jest ciepły. Jak widzicie po moich zdjęciach czy moich filmach, bardzo często go noszę, często go również piorę i naprawdę nadal jest w idealnym stanie. No jestem bardzo zadowolona, jeżeli chodzi o ten oto szalik. Nie patrz na mnie, bo ci nie poczeszę. <laughs>
Pasuje mi, nie?
Ładnie w czerwonym. Także to jest szalik, który kupiłam w tamtym roku w Penneysie. Odpowiadam na wasze pytania, które bardzo często się pojawia. Dobra, muszę wyłączyć aparat, bo mnie już ręka boli, zaraz mi spadnie. Kochani, jak widzicie w tle pierogi, 128, 5 pierogów ruskich. <laughs> Na balkonie są pierogi z kapustą, są jeszcze uszka. Ja tylko pomagałam przy lepieniu pierogów ruskich. Pierogi z kapustą i uszka robili moi rodzice, jak my byliśmy na zakupach. A tutaj teraz w piekarniku piecze się piernik, ale zamykam szybko, żeby temperatura nie spadła. I oczywiście tadam! Wszystko, co trzeba teraz ogarniać, także czasu na vlogowanie w domu jest bardzo mało, bo jest więcej innych rzeczy do zrobienia. Także ja się biorę za dalsze działanie tutaj w kuchni.